Cześć, witajcie, z tej strony Gaznik, witajcie w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale z gry Farming Simulator 2019, czy jak ktoś woli 19, na nowej krainie, na nowej serii, na nowej wsi. Jak możecie troszkę kojarzyć już po budynkach, znajdujemy się na Lubelskiej Dolinie, a seria będzie się nazywała W Podwórkowe Opowieści. Tak, taka nowa seria, jeszcze takiej nigdzie nie widziałem. Zobaczymy, jak się przyjmie. Ogólnie mam dwóch sąsiadów jeszcze tutaj. Ja mam ogólnie gospodarstwo ze świniami. Mam dwóch sąsiadów, ale ich poznacie wkrótce. Więc może przejdźmy teraz, pokażę wam, co ja mam na gospodarce. Więc może zacznijmy sobie tutaj od płotu. Mam dwa osprzęty do tura, są to widełki do belek i zestaw od koła wszystkiego łyżka. W pierwszym garażu mam, nic nie mam w pierwszym garażu, no bieda mam w pierwszym garażu, tyle powiem. Dobra, tutaj mam głównego konia pociągowego na gospodarce, jest to Fendt Favorit 515C z turem. Ogólnie nie patrzcie na szybkie bieganie, bo się zbugowało. Dobra, tutaj nie będę zamykał, bo dzisiaj będziemy nim jechać do sąsiada zaraz, pierwszego i później do kolejnego. W kolejnym garażu mam, a to jest ten sam garaż, przepraszam. Mam Zetorka 7711 oraz opryskiwacz Hardi. Nie znalazłem dobrego, fajnego polskiego opryskiwacza, no więc wybrałem taki, jaki jest. Teraz przejdźmy może tutaj. Mam tutaj mefiosko, beczkę meprozetowską do gnojowicy. Jak to na świnie przystało, mam kilka sztuk świń. Tutaj widzicie, jedzą ziemię, nie wiem dlaczego, ale pomyliłem to. Smacznego. Tu mamy pod wiatru, mamy siewnik Amazona D9400 Super, 4-metrową wersję. Następnie rozrzutnik Forstschmidta, agregat Lameritis, kolejny koń pociągowy Ursus 1214 z tyłu z taką fajną prasą i taką fajną talerzówkę mamy do Ursusa. Myślę, że on pociągnie ją, a jak nie, to Fendt będzie ciągał. Następnie mam dwie przyczepy, jedna to taka samoróbka, a druga to jest Kukerlinger, nie, Agroliner, przepraszam, Agroliner, nie Kukerlinger, to agregat był, no tak, no przecież. Następnie mamy tutaj Metaltecha dłużycę na belki od Mata, złożoną, bo na razie belki nie będą potrzebne. Tutaj mamy beczkę, taką samoróbkę do wody. Następnie mamy pług Agromasa czteroskibowy i ścielarkę od Kuna. No i kombajn, najstarsza maszyna na gospodarstwie, Forstschmidt T514. Czyli tak by się prezentowało moje gospodarstwo. Posiadam ogólnie cztery pola, takie dosyć większe. Dzisiaj na jednym z nich zobaczycie pracę. A więc teraz co, nie będę przedłużał, jadę do jednego z moich sąsiadów, który mieszka u góry, a sobie mapę włączę, żeby tam nie pobłądzić do niego, ale pojedziemy tutaj skrótem przez pola.
Tutaj polną drogą. Ogólnie kto by pytał, dlaczego nowa seria, ponieważ brakowało mi czegoś takiego polskiego na multiplayerze z kimś tak na stałe. No i postanowiłem na spontanie zorganizować taką serię i udało się znaleźć dwie osoby. Może jeszcze będzie z nami grała trzecia osoba, ale na razie nie może się z nami zgrać. No więc tak, oczywiście seria Felsbrunn pozostanie, jakby ktoś pytał, no i jedziemy do pierwszego mojego sąsiada, tutaj wjeżdżamy do wsi Lubelska, jak widzicie. Tak, jakby ktoś pytał, to mapa Lubelska Dolina V3 od Riota. No i dojeżdżamy tutaj do mojego pierwszego sąsiada, który mieszka na samej górze i ma gospodarstwo z kurami. A tym sąsiadem jest Light. I prawie go przejechałem.
Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry.
A dzień dobry. I co tam, panie sąsiedzie, u pana słychać?
No to przedstawiam może, nie?
No to pan przedstawi, pan tutaj trochę większy gospodarz jest.
No, tutaj mój główny ciągnik, może będzie miał brata, ale na razie jest sam. John Deere 106 125.
No. No smutno.
Prasa, New Hollanda, ładowarka, Paus.
Paus. <laughs>
Paus. Tutaj jest kombajn New Hollanda, cyk.
No to piękny, a to nie pokazuje tego, co w drzwiach wystawało. <laughs> Sąsiad dziurę w drzwiach zrobił.
No niech wystaje. Tutaj mamy takie gówno, to tego nie przedstawiam nawet.
Osiedlowy.
No, samozbierająca.
Chyba. <laughs>
Tutaj mamy rozsiewacz.
O.
No i opryskiwacz.
Te właśnie rozsiewacza zapomniałem pokazać, za Zetorem stał, ale mam mniej więcej taki sam, no nie. <laughs> Jakby ktoś pytał.
No. I tutaj najlepszy garaż, bo najbardziej upchany. Proszę bardzo.
Piękny ten garaż jest.
No, tutaj mamy kosiarkę, grabiarkę i przetrząsarkę.
No. Bardzo mi się podoba.
No. No, tutaj mam kury.
O.
Kury, kureczki.
Jeszcze nie chodzą nawet. <laughs>
No, jeszcze ich nie ma, bedo.
Będą po żniwach.
No, do następnego garażu. Tutaj.
O, katfana przeskoczyłem.
No, i tutaj moją przyczepę.
O, taka ładna, taczkowata.
No, półka agromaszu. No i agregat uprawowo-siewny, też agromaszu i siewnik Amazon. Tyle.
No, taki pług sam jak mój, widzę, sąsiad ma.
No, człowieku.
Kurde.
Dobra, to jedziemy do następnego, nie?
No i tak, bo jeszcze jest gra z nami sąsiad jeden, którego w ogóle, znaczy, którego znacie, ale on jeszcze ze mną nie nagrywał żadnej serii. Znaczy
Światła na drogę.
on jest zazwyczaj na live'ach.
Ale go znacie na pewno. Ale to jest, dowiecie się za chwilkę już, bo do niego właśnie jedziemy. Pojedziemy chyba tędy polem, szybciej nie będziemy się wlec tamtędy. Polnymi drogami pojedziemy, to zaraz niego na gospodarce wylecimy.
Jedź, jedź 40, żebyś mnie nie wyprzedzał.
No kurde, to nie moja wina, że ten Fendt leci 45. 4 osiągi jego będę liczył. Na dotarciu jest.
Wolniej jedź.
No staram się. <laughs>
Gdzie on w ogóle mieszka, ja nawet nie wiem.
No kurde. Trzeba tutaj chyba w lewo skręcić. I tam była taka droga w polu zrobiona.
O kurno.
I on Krzychu Betonia wróci przypierdzielił.
Dobra.
No i ojoj. No. Tutaj jest taka droga w polu, tu musisz skręcić, no nie? Bo tu jest skrót do niego. Bo sam wyorał, bo miał ziemniaki sadzić, bo przychodził ostatnio na kawę do mnie i mówił, że będzie ziemniaki sadził tutaj, że musiał buraki odorać, bo tu mu nie wyszły.
Aha. O.
No i oborał buraki, no i tak wyszło, no nie, ogólnie. Oj, że i chyba dojeżdżamy, już tam jego nick widać. No już widzę, o już idzie, no i jesteśmy na trzeciej gospodarce, u trzeciego gospodarza, a jest nim Opolas.
Witam serdecznie.
No, przywitał się. Pokaż panie Opolasie, co pan tu masz i powiedz, co tam u ciebie słychać.
Zacznijmy najpierw od ciągników.
I powiedz, co tam u ciebie przy okazji słychać.
Chyba byli u mnie cygany, bo coś tutaj robili z drogą.
<laughs> Aha. No, pokaż, co tu masz właśnie. Tylko kurde, ja nie mogę biegać wolniej, bo mi się zbugował młot, ale to nie patrzcie na mnie. Ja to tylko z kamerą biegam.
Zacznijmy od polskiej maszyny, czyli Ursusa T360. O tak się prezentuje.
No. O, to jest bardzo poczciwy ciągnik.
Starszy na gospodarce.
Tak, dokładnie.
Widzicie zagraniczną nową kosiarkę, którą kupiłem do czwara. Ona, bo sam malowałem.
Dokładnie. <laughs> O, tu. Tu krowy chyba mają być, ale jeszcze ich nie ma, widzę.
Taka stara kopaczka jeszcze po sąsiedzie złodzieju.
Kurwa, to widać, że stary, bo w pszunach stoi. Panie sąsiad Light, zobacz pan, jak tu w pszunach stoi.
O. Zaniedbana.
Kurde.
Też nowy nabytek, czyli Ursus, owijareczka z Ursusa.
No, to mi się podoba, no nie, to jest ładne. <laughs>
Czyli najnowsza maszyna u nas, u mnie na gospodarce.
Paszowóz z Promara. Tutaj najmocniejszy u mnie ciągnik na farmie, czyli Valtra
Walter, to.
plus przyczepo autosanki.
O, sąsiad chyba u tego samego dealera beczkę robił.
No tak, trochę samoróbka, bo czerwone koła ma.
No, taka sama jak moja. Kurde, widzisz, kurde, to jakieś podejrzane jest.
Tutaj rozrzutnik z Barmy, sąsiada złodzieja, tylko bardziej nowsza.
<laughs>
<laughs>
Tutaj siewniczek Amazona.
Ło, ale kombajn fajny.
I tutaj mamy Claas Rollant 250, czyli moją kochaną belarkę.
Sąsiad dzisiaj
Zaginiona przewracarka moja, czyli pająk.
tak zwany wariat. <laughs>
Pany Magik, czyli z nikami. Tutaj jest Claas Mega, czyli największy kombajn na serii, czyli mój, jak zawsze.
No, <laughs> aha. I chyba jeszcze dużo się. Ja.
I tutaj mamy lej.
Sąsiad to taki nie za bogaty, ale kombajn ma większy od nich.
Tutaj jeszcze Lemkę, puli Lemkena opala.
Kółko mu ucięło, pa.
Gdzie mu ucięło? Co mu ucięło?
Pa. Kółko mu kurde ucięło. Cygany mu obcięli kółko.
<laughs>
Nie no, oni przesadzają. I tutaj Ursusek 80, C385. Takie pod rzeczy jak siewy, oranie i kultywowanie.
No i coś jeszcze?
Wszystko chyba u mnie.
A, coś jeszcze masz do powiedzenia?
Do powiedzenia także cyganem nie lubię, bo zawsze tutaj w nocy przychodzą.
No więc tak.
Jeszcze jedna rzecz zapomniałem, no to zapraszam do mnie.
A tutaj widzę. A to?
Kultywator z Bometa. I jeszcze do tego, aż zapomniałem jak to się nazywa, wiadomo, że to Metaltecha.
Ta talerzówka chyba. O, tu jest wychodek, to ja skorzystam.
Chyba. Panie, jeszcze mi zasrasz.
<laughs> No już, dobra, wyszedłem, no.
Tutaj ostateczna, czyli przyczepa na belę, też z autosanki, podobna.
A, taki złom, ale dobry, zawsze i dobry to, dobra.
Kupiłem od gaźnika za flachę.
Tak, za flachę. No. To coś jeszcze, panie
A jeszcze w domu ma, no to wszystko na mojej farmie.
No to tak, ja wam powiem tak. Jeżeli ta seria wam się spodoba, to odcinki będą 2 razy w tygodniu.
Taki jeszcze też od niego.
Postaramy się nagrywać to.
No.
No i jeżeli tak, no następny odcinek wyczekujcie, bo to jest taki tylko przedstawiający tę serię. Następnego odcinka wyczekujcie na drugi dzień. Myślę, że tak, że na drugi dzień będzie odcinek pierwszy, taki już początkowy, będziemy sobie coś robić. No a ja dzisiaj dziękuję Wam za obejrzenie tego prezentującego odcinka, Lightowi za sąsiadowi i Opolasowi drugiemu sąsiadowi.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
No i co, jeżeli odcineczek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarzyk, no i subika, jeżeli seria Wam się spodobała, znaczy podoba. I widzimy się w pierwszym odcinku z nowej serii już na następny dzień, albo nawet tego samego dnia, co wstawię prezentację. Więc co, pa pa!
O, to. Do widzenia.